Zapraszamy na VLOGMAS, dzień 9.
Ho, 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 ho! Merry Christmas!
Dzień dobry kochani, witam się z wami serdecznie w kolejnym vlogu. Tak niestandardowo, nietypowo, jest 8:03. Adam do mnie zadzwonił z roboczego telefonu, że zapomniał swojego telefonu. Zatrzymałam się po kawę, bo nasze Nespresso się zepsuło. Tak bym chyba robiła Nespresso, ale niestety się zepsuło. No, nie zepsuło. Potrzebuję, żeby je wymyć, a ja nie mam produktu do mycia i dopiero co kupiłam, więc czekam, aż mi przyjdzie. Także taki update na razie. Dzisiaj zobaczymy, co się będzie działo. W sumie no, do sklepów nie idziemy. Wczoraj was wzięłam do sklepu, dzisiaj nie ma takiego planu. Teoś jak jedzie, to jest spokojny. Jak tylko się zatrzymamy, to od razu zaczyna mruczeć. No chyba że śpi, no to wtedy w miarę jeszcze się da przeżyć. No czekam na tą kawę i na jedzonko i jedziemy. Jest sprawca całego zamieszania. Cześć kochanie. Chcesz powiedzieć cześć?
Cześć, Patryja.
<laughs>
Hi, mój big boy! Hi, tatusiu! Tatusiu, kiesi.
Hej, hej kochani, jestem w domu, rozpaliłam w ognisku, rozpaliłam w kominku. Udało mi się wykrzesać jedną kawę z Nespresso, a to dlatego, że podobno jak trzeba wyczyścić Nespresso, to jeszcze kilka kaw się uda wycisnąć. Ja spróbowałam technikę mojej siostry, obejrzałam wideo na YouTubie i zrobiłam cały ten descaling, czy jak się to tam nazywa, i dalej mi się miga na czerwono, więc myślę, że potrzebuję ten produkt, że bez produktu się nie obejdzie. Mam nadzieję, że przyjdzie w przeciągu no, mniej niż tydzień, bo nie wyobrażam sobie życia bez kawy. Mam co prawda ten taki do presowania, to w najgorszym wypadku będę wyciskać, no. Czekamy na Adama. Johna śpi, Teo się trochę zdrzemnął. Niedużo, powinien spać więcej, no ale nie może, nie chce, no to trudno. W ogóle dwa ząbki na dole mu wyszły, także już jest jakiś mały sukces. O, słyszycie? Moja choinka, którą wczoraj kupiłam w Targecie, jest za mną. Powiem wam, że fajnie. Nie jest wielka, nie jest przesadna, jest akurat tak w sam raz, żeby trochę dodać świątecznego klimatu. Dalej nie przykleiliśmy, nie przywiesiliśmy tych skarpetek, więc dzisiaj przywiesimy skarpety. No i może będę robić takie babeczki, bo kupiłam takie jakieś cappuccino babeczki z tym frostingiem na górę. I myślałam, że właśnie jak będziemy mieć taki dzień z Adamem, to zrobię. Patrzcie, mam taki, to nawet nie jest lipstick, to jest taki lip balm, czyli taki po prostu zwykły balsam do ust. Tylko mój tato kupił go dla Johnny i nie zorientował się, że to jest czerwony kolor, więc ja podkradłam, a Johnny kupię nowy. No, dopiję sobie kawkę, poczekam na Adama, odezwę się do was za chwilkę, jak coś innego będziemy robić, coś się będzie działo. Kolejny film świąteczny, który mogę wam polecić, jeśli nie oglądaliście, nazywa się The Santa Claus. Teosia słyszycie, także lecę do niego. Ten pan ma już dwa ząbki na dole, przebiły się.
Więc mama jest bardzo dumna. Cześć, dzień dobry! <laughs> Cześć! Witamy się z wami bardzo gorąco z kuchni. Będziemy gotować znów Hello Fresh. Co mama będzie robić dzisiaj? Jakieś ravioli. Łukasz, mówiła wam ostatnio, dał nam Hello Fresh, bo sam jakoś nie najlepiej mu szło to gotowanie. I mamy jakieś ravioli ze szpinakiem. Mamy do niego pomidorka, trochę cukinii, jakąś cebulkę, także... O, panie kolego, hej! Będę gotować. Spróbuję go może ululać, zanim się zabiorę za gotowanie, bo już każdą technikę, jaką mogłam, żeby się go pozbyć, że tak powiem, wypróbowałam i nic nie działa, tylko ręce. A mówię, nie śpi prawie nic dzisiaj pan kolega, więc trzeba go jakoś dać do spania, tak? Tak? Do auta cię trzeba wziąć i przejechać się. No słuchajcie, szefowa kuchni Natalia. Mamy takie jakieś garden szpinakowy z ricottą ravioli. Ono już jest tutaj zapakowane. I ono idzie z takimi jakby wstążkami z cukinii. To będę musiała tą cukinię na takie wstążki zrobić. Mamy trochę pomidorka, parmeżanu i sos ma być taki lemonkowy. Adam nie przypada za lemonkowymi sosami, ale on też nie przypada za wegetariańskimi daniami, więc nie myślę, że będzie fanem. No ale jest jedzenie, trzeba je zjeść, a ja jestem trochę głodnawa, więc teraz się za to wezmę. No, Johna śpi, dalej czekamy na Adama, także mamy czas, nie? To, a co ty będziesz robił teraz? To się okaże. Okej, słuchajcie, generalnie wszystkie przepisy Hello Fresh zaczynają się tak samo. Według instrukcji mam przygotować sobie wodę do gotowania, tego jeszcze nie zrobiłam. Tak więc w tym momencie nalewam sobie wodę, bo będziemy nasz makaron w tej wodzie gotować. Okej, woda się gotuje. W międzyczasie umyłam wszystkie nasze składniki, które mamy pokroić, czyli mamy pomidor, mamy cebulkę i mamy cukinię. I według instrukcji mamy pokroić pomidorka w kostki. Należy zmienić nóż na taki, który będzie działał. Jak już mamy dobry nóż, to jedziemy dalej. Zazwyczaj oni każą rozdzielić białko z cebulki od zielonej części cebulki, bo używamy je po prostu w innych momentach gotowania. Więc przekroję sobie, to będzie moje zielone. Adam idzie z pracy. Już się tu tak czaję. Słuchajcie, następny krok, bierzemy nasze ravioli. Jak już woda się będzie gotowała, gotuje się, wrzucę ravioli do tej wody i potem pokażę Wam, będziemy robić jakiś taki, nie wiem, sos z tymi warzywami wszystkimi, które potem te ravioli do tego sosu wrzucimy, więc to teraz będziecie widzieć na przyspieszeniu.
I tutaj dostaliśmy takie opakowanko italiańskiego, czyli włoskiego, jakiegoś włoskiej przyprawy. I tą włoską przyprawę wrzucamy do naszego jedzenia.
Italiano.
Mariano Italiano, jedziemy. I to gotujemy 1 do 2 minut. A w międzyczasie odlewamy nasz makaron. I teraz mamy koncentrat warzywny, bo to jest wegetarianskie danie. Wrzucaliśmy trochę śmietany kwaśnej, potem odrobinę masła i teraz ma się to zagotować i wrzucimy naszą pastę. Tak prezentuje się danie. Sos smakuje bardzo dobrze, zaraz wytestuję i dam wam znać. Myślę, że będzie ok. Jak na wegetariańskie danie, no pachnie ładnie. Ok, szukamy numer 9, number 9. Te onciu!
On two.
Chyba ten tutaj na dole. Dawaj go. Znowu lakier? Chyba tak. Numer 9, misiu.
Yeah.
No nie wiem, szukaj. Number 9. Czy to nie jest number 9?
Nie, to number.
To jest number 9? Na pewno?
To jest number 1.
9. 9.
Dawaj go. Co to za książkę masz? Taką mamy bajeczkę na dzisiaj. Okej, mamy numer 9, kochanie. Dawaj. Chcesz czekoladki, czy nie chcesz? Chyba mama ci otwarła tutaj. Tak musisz. No. Kochani, zakończę tutaj w taki nietypowy sposób, bo co wieczór walczymy razem i usypiam Teosia. I zasnął, ale się... Zasnął, ale się cały czas przebudza, także ja widzę się z wami już jutro. Muszę iść na dół, uspokoić Adama, żeby tak nie krzyczał. I dziękuję wam serdecznie za dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki, pa pa!